Cześć Wam. Czas trochę nagrać. Wybaczcie, że była taka przerwa, ale mam trochę teraz kocioł. Muszę się przeprowadzić do drugiego mieszkania, przygotować się, wyremontować trochę, odświeżyć i najzwyczajniej w czasie brakuje mi czasu, żeby montować filmy. Ale to nic, coś tam trochę nagramy. Dzisiaj już jest trochę mniej deszczowo. Pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Mamy cały obrys zrobiony. Trzpienie poszalowane, strop poszalowany. Jeszcze kawałeczek na schodach na górze nam został tylko, ale to sobie doszaluję, jak będę szalował stopnie już. Więc tak, najpierw zaczynamy po całym obrysie. I tu będziemy mieli 18 cm. 18 cm. U mnie trzeba ustawiać centymetr mniej, żeby dobrze wyszło. No i zaraz zobaczymy. 18 i trochę. 18 i trochę. I to jeszcze ciut zmniejszymy. Tak o.
I powinno pasować już. Pasuje, pasuje. No i wyginamy. Można pojedynczo, można po dwa. Jak ktoś chce szybciej. W ten sposób. Pojedynczo trochę szybciej, trochę dokładniej mi się wydaje i lżej. Trochę nagramy tą beleczkę. Jak ja z tamtej strony przejdę. Te proste belki to już nieraz nagrywaliśmy, ale to pokażemy tą beleczkę, gdzie jest nadproże razem z wieńcem. Jeszcze jeden, nie?
Jego się gubi może. To nam nie przeszkadza.
To można i tego było nie wkładać. No. I tu mamy tak, w projekcie mamy belkę nadproża. Z góry 3 pręty dwunastki, z dołu mamy 5. I do tego na górę idzie belka wieńca. I teraz jak to fajnie połączyć?
Najlepiej jest zrobić to używając tak zwanych strzemion czterociętych, czyli jedno strzemionko, tak jakby belki górnej, jest tak jak tutaj widać. Tradycyjnie 18 na 18. I drugie tutaj belki nadproża zachodzi na górę, czyli dwa strzemiona są na jednym poziomie tak jakby. Najgorzej to jak człowiek nie umie tłumaczyć. O, i tutaj sobie dokręcimy już od razu dolny. Z dołu 5. I mamy jedną całościową belkę. Nie wiem, z której perspektywy to najlepiej pokazać, jak to wygląda. O, wygląda to w ten sposób. I tu w środek jest wsunięty jeszcze jeden pręcik nadproża. Tu w tym miejscu, zaraz pokażę może na tym. Tu w tym miejscu, z tego punktu musimy zagęścić strzemiona do 10 cm, 10-12, bo tutaj występuje najmocniejsze ścięcie, największa siła. Tak jakby. I tu w tym miejscu zagęszczamy sobie z obu stron. Mamy belki pokręcone wszystkie i zaczynamy kręcić narożniki. Przy ławach miałem komentarze, że dlaczego kręcisz tylko 4 elki, a nie 6. I już tłumaczę, robiłem tak dlatego, że tu miałem ciągłość, ja tutaj zachodziłem jedną belką na drugą. Tutaj już na górze tego nie robimy, żeby nam później strop nie piętrował. I pokażę, w jaki sposób kręcić 6 elek. Tylko założymy.
To w takiej sytuacji, kiedy jedna belka dochodzi do drugiej, tylko te elki tniemy trochę dłuższe. Robimy, czyli w tym miejscu, gdzie belka dochodzi do samego końca, mamy 60, a w tym miejscu, gdzie jest ta przestrzeń pusta, robimy 80, bo inaczej nie wyjdzie nam zakład. Tu zasada jest taka. Zewnętrzna belka łączy się z zewnętrzną, czyli w ten sposób. Dalej. Zewnętrzna łączy się z wewnętrzną, czyli w ten sposób. Zewnętrzna z wewnętrzną i wewnętrzna z zewnętrzną. W ten sposób mamy dozbrojenie narożnika w trzech płaszczyznach, czyli każdy pręt jest połączony z każdym. Zewnętrzny z wewnętrznym, wewnętrzny z zewnętrznym i zewnętrzny z zewnętrznym. No i tu zaraz pokażę, jak to kręcę. Trzeba pamiętać, żeby przed skręcaniem ich wyosiować sobie belki, tak? Żeby nie była jedna przesunięta na przykład do samego szalunku, tak? Wiadomo. I pierwszą sobie tylko łapię, aby nam się nie suwała. I zakładam następną. Czyli będzie w ten sposób i w ten sposób. O. I to jest jedno z najbardziej prawidłowych dozbrojeń narożnika.
Przy ławach mówię, przy ławach tego nie robiłem, bo tam mi jedna belka zachodziła na drugą. I dozbrojenie czterema elkami też było prawidłowe. Nie było to błędem. Jak tak będziecie robić na 4 elki, też kierownik budowy wam to odbierze. Ale jak chcecie mieć już naprawdę, naprawdę tak picobello, no to 6, nie? O, i to sobie też łapiemy. Opa. Tu wszystkie 3. Tu sobie łapiemy. O, dzisiaj pogoda jest przesuper. Na dwóch to możemy sobie to w zasadzie założyć na górę. O tak o. O tak o. No i tą samą sytuację zaraz założę strzemionka. I tą samą sytuację powtarzamy na górze. Trzeba pamiętać, żeby włożyć najpierw oczywiście narożniczki, bo elki później nie włożycie. 2 i 3. O, skręcę zaraz strzemionka. Górę robicie tak samo jak dół, czyli góra z górą, zewnętrzny z wewnętrznym i wewnętrzny z zewnętrznym. Także ja to skręcam i pokażę, jak to wyszło. No i mamy skręcone i tak to wygląda.
Tak jak mówiłem, jest to zrobione w trzech płaszczyznach. Tu już nikt nie ma prawa się przyczepić. Tutaj to, co założone, to co pokazywałem. Strzemiona założyłeś. <laughs> Czekaj, zaraz wsuniemy we dwóch. To jest to, co pokazywałem na tych strzemionach czterociętych. Założone. Jak widać, wchodzi. I zaraz pokażę, zaraz zobaczymy to. I zaraz pokażę, w jaki sposób zrobić wewnętrzne, czyli łączenie typu T. Więc tak, jak mamy takie łączenie, to tu w tej sytuacji wystarczą tylko 4. Sprawdzimy winkiel. Jest. I tu zasada jest taka, że wchodzi ten pręt, nie idzie do wewnętrznego, tylko idzie do zewnętrznego i w tą stronę. I tu musimy mieć z tej strony dłuższe, a tu krótsze. Czyli o tak o. Tu. Oczywiście pamiętać o wyosiowaniu tego. No. Pamiętać o wyosiowaniu tego. I raz. W drugą stronę. Do zewnątrz. I ta sama sytuacja będzie z góry. I ta sama sytuacja będzie z góry. Czyli w ten sposób. O. Czyli w ten sposób. I to samo z drugiej strony. W ten sposób.
I kręcimy. Najpierw sobie skręcimy dół. Już tu w zasadzie można założyć najpierw może sobie strzemionka. Automatycznie nam się to wszystko ustawi. O, tu jeszcze jedno strzemionko założę. I to będziemy w ten sposób kręcili. Już samego etapu kręcenia nie będę pokazywał, bo to czasochłonne. Będzie trwał film 2 godziny i tak wszyscy to poprzewijają. W ten sposób. Zewnętrzna przechodzi przez wewnętrzną i do zewnętrznej. Góra, dół i rozchodzi się w lewo. Tak samo z drugiej strony. Pamiętać o tych zakładach. 50-krotność średnicy pręta. Jak macie 12, to 60 cm musi zajść. Tego mamy tutaj 60, a w tym miejscu mamy L-kę 80 cm. Także kręcimy i lecimy dalej. No i dobra, mamy pokręcone wszystkie naroża, wszystkie łączenia. Belki mamy skończone. Jutro zaczynamy. Tak to wygląda. No i po kolei płyty robić. Mamy tam te pomieszczenie, mamy krzyżową. Tu jednokierunkowe. Tu też jednokierunkowa. I tu, gdzie ja teraz jestem, też zbrojona krzyżowo. Skończymy sobie to, wtedy tutaj dokończę schody. Jak skończymy płytę, już podbieramy wszystko. O, tak to wygląda. Tu mamy żeberko rozdzielcze przy klatce schodowej. No i cóż, płyty pokręcimy. Zbrojenie płyt jeszcze zrobimy sobie. Oczywiście najpierw popodpieramy, podkładamy wszystko, już zdystansujemy i zrobimy sobie od razu jeszcze trzpienie. Pokażę, w jaki sposób na stropie je montować, żeby było dobrze. Powzmacniamy swobodne krawędzie.
To są te swobodne krawędzie. Będą szły pręty tak jak ten idzie. Od 60 z 15 cm. I tyle, my się zwijamy. Także dzięki. Dzięki za uwagę i do zobaczenia przy zbrojeniu płyt. Na razie.